Szczęśliwi ludzie nie krzywdzą innych ludzi.
Mhm.
I myślę, że to jest ten klucz, tak? Tak naprawdę wszyscy jesteśmy w cholerę bogaci. I to nasze bogactwo to jest, próbujesz dogonić coś, czego nie masz, ale jesteś tak bogaty, bo masz y, na przykład cudowną żonę, masz wspaniałe dzieci i za chwileczkę to wszystko odejdzie w niepamięć, bo oni oddalą się, bo nie ma innej opcji, tak? Bo nie budujesz relacji. No. A spróbuj iść do dobrego psychoterapeuty. Idź porozmawiać. Pogrzeb w środku trochę, poszukaj. Co powoduje, że tak biegniesz jak chomik w kołowrotku i za chwilę się zabiegasz i potem ludzie ulegają wypadkom, rozwodzą się, tracą firmy, bankrutują, tracą zdrowie. Dlaczego? Dlatego, że dzięki temu wypadają z tej kolejny i zaczynają przewartościowywać życie. Ja się cieszę z tego, że ktoś się wzbogacił. Albo cieszę się z tego, że ktoś jest lepszy ode mnie, to wiesz, co ja zrobię? Przyjdę do tej osoby i powiem, słuchaj, Łukasz, jak ty to zrobiłeś? Ciągle chciałam być taka, żeby być zauważona. Tu jestem. No i co robi dziecko, żeby, jak krzyczy, że tu jestem? Robi różne dziwne rzeczy, żeby go zauważono. Na odwrót jest. W naszym życiu nie wydarza się nic, co nie jest zapisane na górze. Jak na górze, tak na dole. Jako w niebie, tak i na ziemi. Że nasz poziom świadomości, kiedy wzrośnie, to zrozumiemy, że energia na świecie jest darmowa. To, co zrobił Nikola Tesla.
Cześć, nazywam się Łukasz Smolarski i od dziesięciu lat prowadzę kanał Biznes Misja i teraz nadszedł ten czas, abyśmy spotkali się na żywo, dlatego zapraszam wszystkich przedsiębiorców do Muszyny. dwunastego piętnastego marca widzimy się w hotelu jednego z topowych przedsiębiorców, założyciela Fakro, Ryszarda Frorka. Będą wspaniali przedsiębiorcy i mam nadzieję, że będziesz ty. Jest to event skierowany do wszystkich, nieważne czy masz osiedlowy sklepik, małą czy średnią firmę. Chciałbym, żebyśmy mieli ten networking. Ja uważam, że czasami jeden kontakt może zmienić Twoją firmę. Chciałbym, żebyśmy wszyscy się widzieli, żeby ten polski biznes rosnął, żebyśmy pokazywali, jak wspaniałymi przedsiębiorcami jesteśmy, żebyśmy się nie dawali tym, tym czasom, które są ciężkie, dlatego wszyscy widzimy się w Muszynie dwunastego piętnastego marca. Link do wydarzenia w opisie. Cześć, zapraszam wszystkich bardzo serdecznie.
Cokolwiek robisz, rób to w dobrym stylu. Lancerto, partner biznes misji.
Partnerem odcinka jest Hokomo, producent domów modułowych. Wejdź na hokomo kropka p l i wybierz swój wymarzony dom.
Fit Group. Nowoczesne kamienice gwarancją przyszłości.
Problemy finansowe w firmie? Rozwiązaniem może być restrukturyzacja. Zajmujemy się tym od A do Z. Umów się na darmową konsultację. Hub za finanse.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj moim gościem wyjątkowa osoba, specjalistka od inwestycji alternatywnych Kasia Szewczyk. Bardzo miło, że udało się nam spotkać.
Dzień dobry, Łukaszu, dzień dobry. Witam widzów Biznes Misji.
To Kasiu, tak trochę poza obiektywem, ale chciałem Cię zapytać, bo też, też właśnie, jak już tak sobie szczerze rozmawiamy, jest na przykład, no nie wiem, że ktoś w młodym wieku umiera i tak dalej, no nie wiem, właśnie zostawia, jak miałem przypadek, miałem pięć lat, zmarła mi mama, zostawia małe dzieci i tak dalej. No i to jest zapisane, no jest tak właśnie... No...
Może tak być. Tak, tak wybrała, ja to oczywiście patrzę jeszcze z innego punktu widzenia, że tak wybrała Twoja dusza, że coś Tobie to dało również, nie tylko zabrało, ale brak mamy mógł spowodować, że musiałeś inne, można powiedzieć, cechy w sobie wypracować, wyszlifować, które by się nie wyszlifowały, gdyby ta mama u boku była. I dzisiaj dla nas, jakby z takiego ludzkiego punktu widzenia mówimy, to był brak. Straszna rzecz, nie? Że to każdy chce mieć mamę. Ale z jakichś przyczyn to twoja dusza wybrała i ta droga, zobacz, gdzie ty jesteś dzisiaj. Ile osób jakby w tej sytuacji mogłoby znaleźć się dzisiaj w nieciekawym miejscu życiowym, tak? Więc w jakiś stopniu to na ciebie wpłynęło. W sposób, który doprowadził cię do sytuacji, gdzie odnosisz sukces na tym polu.
Mhm. Dziękuję Ci za taki obraz, przedstawienie tego, bo dziękuję.
Bo wiesz, łatwiej jest to pokazać osobie, której to nie dotyka, tak? Jak ty byś mnie zapytał jakieś moje fragmenty mojego życia, które mnie bolą.
Mhm. A masz jakiś taki element, który siedzi w tobie i cię boli?
No i ty nie miałeś mamy, ja nie miałam taty.
Mhm.
E, oczywiście on sobie był, ale gdzieś tam bardzo daleko, w sensie, że jakby to też jakby doprowadziło mnie do jakiegoś etapu, gdzie moje poczucie własnej wartości e, było tak niskie, bo ciągle zabiegałam o to, żeby on był, tak?
To tak jak u mnie.
Ciągle chciałam być taka, żeby być zauważona. Tu jestem. No i co robi dziecko, żeby, jak krzyczy, że tu jestem? Robi różne dziwne rzeczy, żeby go zauważono. Ale to też spowodowało, że ja gdzieś już w takim dorosłym życiu poszłam na psychoterapię. I to było mi potrzebne, żebym ja dzisiaj była tu, gdzie jestem. Dlatego ja mówię to z pełną odpowiedzialnością, nie tylko, że tobie coś tam opowiedziałam.
Mhm.
Ja to przez pryzmat siebie powiedziałam, dlatego że ja dzięki temu zobaczyłam, że moje poczucie własnej wartości nie jest związane z nikim na zewnątrz, nawet jeżeli to jest tato. Że on jest, on wybrał taką drogę, on jest jaki jest, ja już go, ja go nie chcę zmieniać, ja kiedyś chciałam, tak?
Mhm.
Ja go nie chcę zmienić. On taki jest, że ja z nim, wyobraź sobie, mam teraz relację. On w wieku, kiedy ja miałam trzydzieści pięć lat, nagle się objawił. Nagle się objawił, pojawił. Oczywiście zrobił mi też znowu kolejne jakieś tam przykrości, ale to mnie jeszcze bardziej zahartowało i patrzę na niego dzisiaj jak dorosła Kasia. Nie jak dziecko. Dorosła Kasia. Ja mam swoją Kasię do zaopiekowania sama w sobie. A patrzę na niego i mówię, aha, dobrze, on no, ma takie i takie zranienia, to wziął z domu, tego nie ma. Jak ktoś ma deficyt czegoś, to trudno, żeby to dał. Więc yy, tutaj my nigdy nie wiemy do końca, jakby się ta droga potoczyła, nie?
Mhm. No.
Ale coś jest takiego, że
Tak, znaczy to jest bardzo ważne, bo to dotyka wielu nas, to nie jesteś odosobnionym, czy ja, tylko każdy z nas ma jakiś taki problem, czy to z rodziną, czy właśnie z żoną, czy z dziećmi, czy z czasem.
tak, są, wiesz, to są jakby lekcje, nie?
Każdy.
To też tak jak mówiliśmy tam o ludziach, którzy są z nami i idą z nami.
Mhm.
No idą przez jakiś czas drogi naszego życia. I teraz to jest też ważne, że jak jesteśmy na przykład w związku, że dobrze jest, że się dwie osoby rozwijają, dlatego że jak potem jedna się rozwija, a druga się nie rozwija, to też zaczyna się brak porozumienia, tak? Nie nadajemy już na tych samych falach, nie?
Mhm.
I to, czy to jest dobrze, czy to jest źle? No być może to jest czas na to, żeby każde poszło w swoją stronę, bo tak jest zdrowiej. No tak się też moi rodzice jakoś rozstali, tak, że ja dzisiaj na to patrzę z takiej perspektywy, że może i dobrze, że się rozstali, niż by żyli razem i nie wiem, tam się kłócili, tłukli, czy nie wiadomo, co by się w tym domu działo.
Mhm. Tak, dzieci też widzieliby przemoc i tak dalej. Nie?
Dokładnie, więc tego nie wiemy do końca. Po prostu taki potencjał został wybrany I ja dzisiaj, jak ktoś dzisiaj tak a propos, tak mi się nawiązało do tego, co na, na pierwszej części wywiadu, w pierwszej części wywiadu mówiliśmy o tym nowym roku, nowym początku, to dużo ludzi ma jakieś tam postanowienia noworoczne. A ja, wiesz, ja zaczynam się coraz mniej mieć jakichś postanowień. Ja, ja zaczynam myśleć tak, że ja chcę, oprócz tego, że rozwoju swojego, czyli stać się jeszcze lepszą postacią siebie samej, albo tam nawet odkryć ją, bo już mi się wydaje, że my wszystko mamy, to jeszcze dodatkowo chcę, tak jak mówił Bruce Lee, być trochę jak woda. Czyli y, ludzie dzisiaj rozpaczają nad tym, co się dzieje na tym świecie. Ja Ci pokazałam tego mema z tymi myszami. Że bądź jak woda, po prostu popatrz, że ten świat się zmienia, ale ty nie próbuj trzymać starego, bo ci ręce nogi urwie, bo ta tama się przerwała i jak się nie trzymasz tej starej dechy, która tam jeszcze wisi w tym starym budynku, to ci oderwie ręce, jak się będziesz mocno trzymać. Po prostu trzeba się dać puścić z prądem.
Mhm.
Że czasami są takie momenty, że musimy się pozwolić sobie, żeby to życie nas trochę tam pokierowało z tego wyższego poziomu. Mówię to w oparciu o tą książkę Holograficzny Wszechświat. Przecudna książka, która bardzo do mnie przemawia, mówiąc o tym,
I chyba też trzeba trochę żyć, bo dzisiaj właśnie wszyscy odkładają sobie, nie?
tak, nie dzisiaj trzeba żyć, trzeba zrobić wszystko, co w naszej mocy, co możemy zrobić na poziomie tej świadomości, na której jesteśmy, ale następnie ja wszystkim to moim klientom powtarzam, a potem pięknie żyjcie.
I to jest najgorsze. Tak. Mhm.
Pięknie żyjcie, bo wtedy my podnosimy swoją częstotliwość wibracji, jesteśmy szczęśliwi i my właśnie tym małym fraktalem tej kropli wody zmieniamy tą wodę.
Widać, jak jesteś uśmiechnięta, ja jestem, no to oboje bardziej się nakręcamy pozytywnie i zmieniamy świat, nie?
Tak, ale wie, to dokładnie, czyli to też ma znaczenie na przykład z kim przebywasz.
Mhm.
Na takim poziomie, yy,
Tak. Tak, jak jest taki narzekacz, to od razu ci się to udziela, jesteś taka smutna, nie?
jeżeli ktoś ci cały czas narzeka, ciągle marudzi, yy, no to za chwilę albo dostajesz frustracji.
Albo jest przedsiębiorcą, <laughs> albo ma coś nie tak. Nie, żartuję, bo wiesz, chodzi mi o te podatki, że dostał rachunki.
Wiesz co? Tak, ale bardzo dużo... Okej, i to, to jest naprawdę przykre, ale ten czas dzisiaj, który mamy, ja uważam, że to jest czas też wynalazków.
Mhm.
To, co mówiliśmy tam siedząc z Markiem, tak? Że to jest czas wielkich wynalazków, kiedy jest dobrze, nic się nie dzieje, po co się ma dziać, nie? Ale kiedy jest źle, to zaczynamy myśleć. Ty mówisz tutaj jakaś bateria sześćdziesiąt siedem, ile dni? Godzin?
Lat chyba właśnie dzisiaj czytałem właśnie, no to...
Lat, o Jezu, matko, nawet, widzisz, nawet, nawet mi to do, w głowie się nie mieści, że sześćdziesiąt siedem lat, nie?
Tak. Ja też dalej tego mówię, jak to by było, no to co, kupisz samochód nawet a wtedy co, elektryczny zatankujesz i to za dwadzieścia lat.
Wiesz, o co chodzi? Że to, co też mówiłeś o tym, czy to jest dobrze, czy źle w tym, że świat jest podłączony wtyczką do prądu i jakie mogą być tego dobre strony? Takie, że nasz poziom świadomości, kiedy wzrośnie, to zrozumiemy, że energia na świecie jest darmowa. To, co zrobił Nikola Tesla. Ja czytałam jego biografię, no to był niezwykły człowiek, który właśnie wiąże to z tą książką, bo tutaj nie doszłam do tego, co chcę powiedzieć, że istnieje pewna zbiorowa świadomość tego świata, no świadomość można nazwać, która jest bezkresna i która zawiera w sobie wszystko, przyszłość, przeszłość, teraźniejszość. I my niczego nie wynajdujemy. Nikola Tesla też nic nie wynajdywał, tylko z poziomu świadomości, na której jest, łączymy się z tym polem. Dlatego najwięksi wynalazcy, nie wiem, czy to wiesz, ale przy swoich łóżkach mieli karteczki, na których zapisywali To, co im się przyśniło, to, co się nagle pojawiło, dlatego że to było jak objawienie. Einstein opowiadał, że on widział w snach czasami gotowy wzór, on dopiero później musiał go wyprowadzać.
Mhm. Tak, bo leżał też pod drzewem jeden, tak, i tak dalej, więc rzeczywiście tak.
No wiesz, i to znaczy, że jest jakaś y, coś wyższego nad nami, co nad nami gdzieś tam można powiedzieć w cudzysłowie oczywiście czuwa. Jak to nazwiemy, tak każdy będzie chciał to nazwać. Jedni nazwą Bogiem, jaźnią, obojętne. Ale generalnie zmierzam do tego, że jest to coś tak wielkiego, że my z tego możemy cały czas czerpać. I dlatego też powiedziałam, że wszyscy jesteśmy połączeni, bo ci, którzy ten świat dzisiaj nam się wydaje, że nam robią taki, że nam pętle na szyję zakładają, tak naprawdę w gruncie rzeczy to my powinniśmy powiedzieć dziękujemy. Dlatego, że oni nas zmuszają do tego postępu, do rozwoju, do poszerzania świadomości.
Do myślenia, do tego.
Gdyby nie było teraz tego takiego opresyjnego świata, ucisku, dla nas ucisku, który widzimy, zaglądamy, patrzymy, kurczę, co oni szykują, no to pewnie byśmy tak sobie spali i tak sobie nic nie robili.
Ja pamiętam z racji tego, że pracowałem w dużej korporacji, że świętej pamięci Ingvar Kamprad, założyciel IKEA, powiedział, że właśnie wciąż większość rzeczy jest do odkrycia, nie? I trochę coś w tym jest prawda, nie? Że...
My cały czas y, świadomość, to tak dla jasności. To nie chodzi o to, żebyśmy tam zaglądali za kurtynę wszechświata. Prawdziwa świadomość dotyczy nas, czyli skierowania siebie do środka, nie na zewnątrz, nie na ten świat zewnętrzny, tylko prawdziwa świadomość to jest ta samoświadomość. Astrologia jest tak naprawdę nauką o samopoznaniu, o sprawdzeniu swoich potencjałów, o ich najlepszym wykorzystaniu, o tym, gdzie są moje słabości, gdzie jest moja ciemna strona, której też ludzie nie chcą widzieć. Ja też nie chcę. Że to jest bolesne, tak zaglądasz i widzisz, że jesteś w jakimś tam obszarze życia niefajny, niefajna. No i co z tego?
Ale z drugiej strony jakby każdy wiedział, może byśmy mieli szansę się zmienić, bo ile mamy w środku, wokół nas wariatów.
Ma, znaczy zmieni, tak, no wiesz, zmienić, nie zmienić, ale jeżeli na przykład jesteś z kimś, kogo znasz już tą ciemną stronę, to wiesz, że ta osoba ma takie zachowania, to na nią tak działa.
Mhm.
Łatwiej jest się komunikować, łatwiej jest wspólnie żyć, kiedy masz zupełnie inne spojrzenie na tą osobę, z innego poziomu świadomości.
Akceptujesz te pewne braki, a tak to się kłócisz i...
Tak, my nikogo nie zmienimy. My możemy tylko siebie zmieniać, ale nikogo nie zmienimy. A na takim poziomie takim pierwotnym zawsze się posłu- zawsze będzie łuk odruchowy. Czyli zawsze w sytuacjach krytycznych wrócimy do tego, co jest pierwotnie wdrukowane.
Mhm.
I to niestety to tak działa, że możemy tysiąc razy coś ćwiczyć, a na końcu jakby przyszło tak, że coś nas naprawdę zacznie boleć albo coś naprawdę nam zagrozi, to prawdopodobnie wystrzelimy z tego, czy emocjonalnie najczęściej, co jest w tej naszej pierwotnym druku.
Mhm. No dzisiaj jest chyba też dużo, że tłumimy w sobie wiele rzeczy. Ja mówię, ile osób pracuje gdzieś w firmie, nie może powiedzieć, że wiesz, go boli to, czy to, bo jest szef. Może się trochę zmienia, ale tak dzisiaj właśnie jeszcze jadąc tutaj rozmawiałem z kimś, że w latach dziewięćdziesiątych to w ogóle był szef taki jak Bóg i król, nie? Że musiały, prawie byli niewolnicy, nie? Teraz trochę jest, ale i tak, no boisz się powiedzieć, nie?
Ale wiesz, też były firmy, które tak nie działały, bo Oczywiście, wiesz, ja nigdy w tych firmach nie pracowałam, więc to też tylko lekko legendy, opowieści, tak, że byli tacy wielcy jak przedsiębiorcy, nie wiem, Wedel, czy, czy i niektórzy, wiesz, chodzili na linię produkcyjną i on wiedział, że pani Krysia ma dwie, dwie córki, tak, a pan Zenek ma ten nogę krótszą.
Mhm. Nie, to tak, to wszyscy. Mhm. Mhm. Tak, ale takich młodych, co się dorabiali, wiesz, zakładali firmy, gdzieś zatrudniali małych, to było różnie. Dzisiaj też jest tak, że nawet w dużej firmie boisz się powiedzieć prawdę o sobie. Wiesz, ja pamiętam, ludzie e, przez wiele lat ukrywali, że ktoś kupił mieszkanie na wynajem, no bo jak dowiesz się, że masz mieszkanie na wynajem, no to szef ci nie da podwyżki, nie będą cię lubić, bo tobie się udało i tak dalej. Nie? Więc ile tłumimy w sobie rzeczy, nie?
Ale wiesz, znowu, dlatego wrócę jak bumerangiem do pierwotnego wniosku.
W relacjach.
Rozwój świadomości, który również oznacza wzrost poczucia własnej wartości, czyli ja się cieszę z tego, że ktoś się wzbogacił, albo cieszę się z tego, że ktoś jest lepszy ode mnie, to wiesz, co ja zrobię?
Mhm. Dokładnie.
Przyjdę do tej osoby i powiem, słuchaj, Łukasz, jak ty to zrobiłeś?
Tak, ja też dokładnie trzeba się wzmacniać, nagradzać i dokładnie doceniać, bo...
Naucz mnie. Tak, naucz mnie, pokaż mi. A być może jest tak, że w moim potencjale tego w ogóle nie ma i na przykład, nie wiem, no, yy, moja mama chciała być yy, jako dziecko baletnicą, no ale nie jest baletnicą i może i dobrze, bo ma problemy z kośćmi i yy, nigdy nią nie została, tak?
Mhm.
A może gdyby została, to by mnie nie było, bo by nie urodziła dzieci, tak? Dlatego, żeby się zajęła karierą. Któż to wie? Jest coś, co gdzieś tam nas też kieruje i dajmy się temu trochę prowadzić. Ja zawsze mówię, wyobrażam to sobie w ten sposób, że jeżeli my nie idziemy za naszą drogą duszy, ciągle gdzieś tam skręcamy, to na początku to ta energia nam mówi tak, Kasia, tam, nie tam. Potem mocniej, a potem musi być łup. I potem ludzie ulegają wypadkom, rozwodzą się, tracą firmy, bankrutują, tracą zdrowie.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że dzięki temu wypadają z tej kolejny i zaczynają przewartościowywać życie. I wtedy idą na tą właściwą drogę.
To tak jak mówiłem Ci, że ten kręgosłup po operacji też zmieniło życie, że no jednak wszystko jest kruche, nie? I to tak ileś można wszystkiego i rzeczywiście, tylko to jest, się zastanawiam, jak zrobić, żeby tego robić to wcześniej niż jak jest źle, bo zazwyczaj właśnie coś zmieniamy, jak jest bardzo jakieś traumatyczne przeżycie, nie? I to jest...
Łukasz, ja dzisiaj będę upierdliwa. Świadomość. Czyli
A od czego zacząć tą świadomość? Właśnie jestem przeciętny przedsiębiorca, pracuję piętnaście dwadzieścia godzin, jak to dzisiaj jest, od rana do wieczora, nie mam na nic czasu. Powiedzmy, nie mówię o sobie, ale przeciętnie, jak tak dużo słyszę, nie mam czasu na żonę, dzieci, wyjazdy, praca. I jak zacząć jakąś taką świadomość, żeby zmienić siebie, zmienić, wiesz, no zacząć po prostu myśleć o sobie.
znaczy to na pewno nie jest takie proste, że dzisiaj wszystko rzucam.
Mhm.
Ja też nie mam jednego e, przepisu na to.
Mhm.
Ale myślę, że mm, jakkolwiek to dla wielu osób zabrzmi, ale nawet pójście, tak teraz mówię tak zupełnie nie na takich poziomach górnolotnych, tylko tej takiej bazy, co możemy zrobić.
Mhm. Oczywiście.
A spróbuj iść do dobrego psychoterapeuty. Idź porozmawiać.
Mhm.
Pogrzeb w środku trochę, poszukaj. Co powoduje, że tak biegniesz jak chomik w kołowrotku i za chwilę się zabiegasz, yy, tracąc to, co jest cenne, czyli próbujesz dogonić coś, czego nie masz, ale jesteś tak bogaty, bo masz yy, na przykład cudowną żonę, masz wspaniałe dzieci i za chwileczkę to wszystko odejdzie w niepamięć, bo oni oddalą się, bo nie ma innej opcji, tak?
Mhm.
Bo nie budujesz relacji, no, niechadzane ścieżki zarastają, to proste.
To ostatnio się śmiali, że...
Więc poszukaj, co tam jest w środku, co gdzieś tam być może właśnie gdzieś z dzieciństwa powoduje to. I to jest już pierwszy krok do samoświadomości, czyli zobaczenie tego. Aha, widzę.
Mhm.
Powiedziałam kiedyś tam w którymś zdaniu, że y, obserwator zmienia obiekt obserwowany. Samo powiedzenie tego, rozumiem, wynik, to co robię, wynika stąd i stąd.
Mhm. Mhm.
Jeżeli to już wiem, to mogę iść do żony i powiedzieć, kochanie, powiem Ci, bo się dowiedziałam, skąd te moje zachowania wynikają. Jeżeli jesteście w dobrej relacji, to, to jeszcze bardziej może umocnić tą relację, bo ta osoba spojrzy na Ciebie z innej perspektywy.
Mhm. Mhm.
I to są takie, mówię, małe kroki. Yy, poczytaj jakąś mądrą książkę, idź z tymi ludźmi swoimi bliskimi na spacer, zrób przerwę, chociażby każdego dnia tą metodą sławną Kaizen. Wygospodaruj odrobinę czasu dla siebie, dla bliskich i niech to się stanie świętą godziną.
Mhm. Mhm. Pytam Cię, bo właśnie ostatnio to jest bardzo taki na topie ten problem przedsiębiorców, że zaczynają być świadomi, że nie pogoń za pieniędzmi, bo nawet ostatnio właśnie rozmawialiśmy, że taki bardzo fajny znajomy, bliski, e, tak się poświęcił pracy, powiedzmy pieniądze są, ale właśnie zaniedbał rodzinę, żona chciała z nim bliskości, nie było, no i żona znalazła bliskość u trenera personalnego i rodziny nie ma i teraz bardzo żałuje tego on, ale się nie da odwrócić, no i to jest takie smutne.
Ale już to nie da się odwrócić, tak? No i tylko teraz może zrobić tak, że jeszcze raz nie popełnić tego samego błędu, tak?
Tak, i wiele osób tego szuka, tego rozwiązania.
Wyciągnąć z tego wniosek, tak? Nie wpadać jeszcze bardziej w pracoholizm. Bo pytanie brzmi, czy właśnie pieniądze a propos tego naszego nagrania, czy to wszystko, tak? Czy to, czy to przypadkiem nie jest coś, co jest takim, można powiedzieć, odbitym światłem, blaskiem, a nie prawdziwą wartością.
Pieniądze to nie wszystko. Mhm.
My tak naprawdę wszyscy jesteśmy w cholerę bogaci. I to nasze bogactwo to jest to, że uważno, to jest uważność na drugiego człowieka, to jest uśmiech, to jest poświęcony czas drugiej osobie.
Mhm. Mhm.
Śmianie się do rozpuku, płakanie razem, bycie tym zachwycie dziecka, bo to jest też jakby dla mnie takie kluczowe, ja to może mam trochę w naturze i mi jest to łatwo powiedzieć, bo ja się ciągle zachowuję jak tutaj wszyscy, jak przychodzą goście, to wszyscy wiedzą, gdzie ja siedzę, wszyscy, cały czas słychać salwy śmiechu, się śmieją ze mnie, że
Mhm. No to jest super, no właśnie taki, jak to zrobić, żeby to skalować, bo ja też się tak śmieję, ale wiesz, jak to jest fajnie, jak się takich otaczasz ludzi, by tak byli.
wiesz, moja natura. I to nie znaczy, że ktoś, kto jest osobą o skłonnościach bardziej depresyjnych, to osiągnie.
Mhm. Mhm.
Bo nie można porównywać siebie.
Mhm.
Ja mogę tylko stać się lepszą wersją siebie, a nie Kasią Szewczyk. Są osoby, które nie mają takiej natury.
Mhm.
I to nie znaczy, że one są gorsze, one są inne.
Mhm.
I cudownie, bo gdybyśmy wszyscy byli Kasią Szewczyk, no to było w cholerę nudno.
Mhm.
Na pewno ja nie byłabym zadowolona. <laughs>
<laughs> No, no. Nie, bardzo, bardzo Ci za tym dziękuję. To jest naprawdę strasznie taki ważny ostatni temat, że i cieszę się też, że ta świadomość przedsiębiorców się zmienia, no bo jak będziemy wersją lepszą siebie, to też zmienimy świat. Będzie czas na właśnie na te choćby same zmiany świata, czyli jakieś właśnie pasje i odkrywanie jakichś wynalazków, już nie mówiąc, że rodziny. Jak jesteś szczęśliwa w domu, w pracy, no to jesteś szczęśliwa wszędzie, nie? I to jest takie...
Są takie piękne słowa, które mówią, że szczęśliwi ludzie nie krzywdzą innych ludzi.
Mhm.
I myślę, że to jest ten klucz, tak? Przestać uszczęśliwiać wszystkich dookoła, stać się szczęśliwym człowiekiem.
Mhm.
Ale żeby stać się szczęśliwym człowiekiem, to muszę wiedzieć o sobie więcej, tak? Co mi tą radość przynosi, co sprawia, że ja się uśmiechnę, nawet gdyby to miało być takie drobne drgnięcie kącika ust.
Mhm. Mhm.
Wiecie, to dzisiaj jest naprawdę taki czas, że będziemy pędzić coraz bardziej, bo do tego nas ten świat teoretycznie zmusza, ale teoretycznie, dlatego że wciąż pędząc, tak, my też oddajemy odpowiedzialność za to swoje życie temu pędowi, bo usprawiedliwiamy.
Mhm. Dokładnie to jest. Mhm.
Ja pędzę, bo świat pędzi.
Mhm.
No ale co się stanie, jak ty się zatrzymasz? Może nic.
No my nawet tak właśnie nie, nie zadajemy tego pytania nawet.
Może właśnie się nic nie wydarzy. Świat się nie zawali.
Mhm.
Ale my tego nie robimy, bo my się boimy. My czasami, albo często, i mówię to też z autopsji, boimy się samych siebie.
Mhm.
Był taki czas, kiedy ja się bałam, oczywiście ja tego tak nie nazywałam, zostać sama ze sobą w mieszkaniu.
Mhm.
Mieszkałam sama i jak ja przychodziłam do mieszkania, to, to ja byłam zrozpaczona, że ja jestem sama. Natychmiast spać szłam, bo, bo co ja mogę robić? Żeby tylko się nie spotkać sama ze sobą. Albo wychodziłam na spacer. Wszystko tylko, żeby nie być w samotności.
Mhm.
Dlaczego? No bo ja się bałam tego kontaktu samej z, z sobą. A dzisiaj ja uwielbiam być sama ze sobą.
Mhm.
I, i to jest taka naprawdę duża zmiana. Im większa jest nasza samoświadomość, tym lepiej też rozumiemy innych. Trudno jest kogoś innego zrozumieć, jak samemu siebie nie rozumiemy. To jest tak, jakbyśmy chcieli komuś pomagać, ślepy prowadził głuchego, czy tam głuchy ślepego, czy jak to było, nie?
Tak, tak, nie, zdecydowanie.
Najlepiej zawsze sprząta się na cudzym podwórku. To jest zawsze najlepsze. Dlaczego? No bo na swoim jest najtrudniej, tam najwięcej emocji, tam jest najwięcej yy, brudów, które nie chcemy zobaczyć, tylko wszystko jest pod dywanem, nie? Natomiast no właśnie mówiąc o tej astrologii, to ten czas, rok dwa tysiące dwudziesty trzeci jest między innymi rokiem, w którym Saturn, który jest sędzią, testerem, który jest takim kontrolerem, przyjdzie, powie: dzień dobry, jestem w znaku ryb, a ryby to iluzja, wiara, nadzieja. I będzie mówił: sprawdzam. No to pokaż mi, co tam jest naprawdę, nie iluzja. I to będzie pękała iluzja tego świata, ale iluzja nas samych.
Mhm.
Bo jak my przestaniemy patrzeć przez iluzję na samych siebie, no to my zmienimy siebie, a zmienimy tym sposobem świat, wracając do tej kropli oceanu.
Mhm. Mówiłaś, że zajmujesz się astrologią i powiem Ci szczerze, że ja na przykład osobiście się boję, już nie mówiąc, że mi się kojarzy to właśnie z jakąś cyganką, która idzie na ulicę, mówię, powie Ci prawdę, a nie daj Boże, jak wyciągnie Ci stówę, to jest jeszcze najlepsze, ale słyszałem, gdzieś czytałem, że były przypadki, że wiesz, gdzieś na jakiejś imprezie integracyjnej wróżki takie profesjonalne, mam, nie wiem, umrzesz na chorobę, masz jakiś tam nowotwór, się badaj i ludzie <laughs> naprawdę nawet umarli wierząc w to.
I wyciągnie ci stówę w kieszeni. Mhm.
Było takie, gdzieś tam czytałem, tak się ktoś załamał, wyizolował się, zaczął w to wierzyć i to się jakby wydarzyło, więc tu jest trochę taka obawa, no kurczę, idziesz, ale wiadomo, że nie chcesz się dowiedzieć, że nie wiem, jutro umrzesz na ulicy takiej albo coś tam. Nie? Czy to tak jest, czy można się obawiać, bo... Yy...
Wiesz co, ja zawsze powtarzam, że A w astrologii cokolwiek, znaczy inaczej, kluczowe jest również, kim jest astrolog, tak? A tutaj, no...
Nie chodźmy do cyganek.
A wiesz co, no nie wiem, no po prostu też mogą być niesamowicie świadomymi osobami. Bym tego tak nie szatkowała, nie segregowała. Natomiast kluczem jest, kim jest astrolog. W pierwszej kolejności, jeżeli do takiej osoby trafiasz, to warto zadać parę pytań, żeby poczuć, co ta osoba sobą reprezentuje, jaką wiedzę, jaką świadomość. Bo mm, jeżeli ktoś tobie mówi, że to, co się, to, co widzi, na pewno się wydarzy i pokazuje ci to jak wyrocznia, to ja bym natychmiast się ewakuowała, zatkała uszy i wyszła. Dlatego, że astrologia jest bardzo związana z fizyką kwantową, w moim przekonaniu, w ogóle z matematyką. To jest wiedza o potencjałach.
Czyli o czymś pozytywnym.
Znaczy potencjał to jest tak, jakby tobie to powiedzieć o inaczej. Wyobraź sobie, że jutro wypływasz na mo- w morze. Masz swój okręt, wypływasz w morze i ja jestem meteorologiem. W domyśle astrologiem, a ty klientem. I ja tobie mówię, wiesz Łukasz, jutro będzie wiało bardzo silnie z północnego wschodu i będzie to tam ileś tam w skali Beauforta. Powiedzmy, że siedem. Co możesz zrobić w taki, z taką informacją?
No przygotować się jakoś na to.
Możesz zrobić wszystko, Łukasz. Ty możesz się przygotować, tak jak mówisz, i możesz na przykład w ogóle nie wypłynąć z portu, tak? No, mówi się, że ale to w takim razie po co się buduje statki, żeby stały w porcie? Nie. Druga rzecz, możesz zignorować tą informację, popłynąć według swojego widzimisia, no i skończy się to, nie wiem, daj Boże, tylko połamaniem masztów. Ale możesz, wiedząc, że ten wiatr będzie wiał z tego północnego wschodu, możesz tak nastawić żagle, że ty jeszcze szybciej popłyniesz do celu, który masz wyznaczony. Czyli ja chcę tylko Ci powiedzieć, że astrologia jest wiedzą o tych potencjałach. Ty możesz z tą wiedzą zrobić cokolwiek chcesz. Ty wciąż decydujesz. Jest takie bardzo mądre powiedzenie, że to głupcami sterują gwiazdy, a mędrzec wykorzystuje wiedzę gwiazd. Czyli to wciąż ty jesteś tym ostatecznym e, narzędziem, czy, czy decydentem, o tak może, tym, kto zdecyduje, co z tą wiedzą zrobi. Dlatego też powiedziałam, że jeżeli <laughs> idziesz do kogoś, kto mówi tobie, co się wydarzy, to on ciebie programuje. Ty mnie zapytałeś przed nagraniem, bo, że ktoś powie, a ja umrę, że ktoś umrze, nie? Albo na przykład, że będzie chory. Mądry astrolog mówi tak, jeżeli widzi na przykład, że ktoś ma na przykład jakieś zmiany w organizmie, powiedzmy, że ma skłonność do tego, żeby w przyszłości zachorować na raka żołądka, to taka osoba powinna powiedzieć, proszę pana, widzę, że powinien pan bardziej zadbać o swój układ pokarmowy, bardziej zadbać o dietę, o to, co pan je. Proszę w tą stronę przekierować swoją uwagę.
No to znaczy, że on nie, że będzie miał, tylko taką profilaktykę, że po prostu, żeby dbał o siebie.
Oczywiście i znowu jeszcze raz to powtórzę.
No tak.
Nikt z nas nie ma takiego, tam, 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 to nie jest tak, że on musi zachorować, bo y, znowu jakby tobie to inaczej jeszcze obrazowo pokazać.
Nie wiem.
Y,
No, czyli nie ma tak, że widzi, no bo nie może widzieć tego, nie?
mo, nie, widzi, tylko nie jest coś, do, jest potencjał na to, ale ten potencjał my możemy zmienić.
Mhm. Mhm.
Ty możesz, tak jak Ci powiedziałam, w tym statku nastawić dobrze żagle, czyli wiedząc na przykład, że mamy jakieś skłonności.
Mhm. Mhm.
Każdy ma do czegoś jakąś słabość, skłonność, tak?
Mhm.
Możemy na przykład to wykorzystać, dbając już od samego początku o swoją dietę.
Mhm.
Nigdy nie zachorujemy, wręcz przeciwnie. Ten potencjał na tą negatywną pseudosytuację spowoduje, że ta osoba będzie żyła dłużej i będzie zdrowsza. Ona może kiedyś zaniemóc na, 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 na przykład, nie wiem, jakieś zapalenie wyrostka robaczkowego albo coś tam związanego z układem pokarmowym, ale ona z tego powodu nie będzie umierać.
Mhm. Mhm.
Dlatego, że coś się musiało wydarzyć, bo taki jest potencjał, na odwrót jest. W naszym życiu nie wydarza się nic, co nie jest zapisane na górze. Jak na górze, tak na dole. Jako w niebie, tak i na ziemi. Yy, czyli są rzeczy, które chcemy, żeby się wydarzyły, one się na przykład nie wydarzą, bo ich nie ma w tym potencjale. I możemy zrobić nie wiadomo co i tak to się nie wydarzy.
Petarda, dziękuję Ci za to, bo ja też ostatnio, jeszcze kończąc to właśnie, nawet ostatnio miałem wywiad i, i, i też o zdrowiu rozmawialiśmy, ale to też takie mocne słowa, które mi utkwiły, że e, jakby chorzy, że zdrowi ludzie mają wiele marzeń, chorzy mają tylko jedno, być zdrowym, nie? Więc to jest rzeczywiście i trochę taka analogia, że tak samo tutaj, że jak jesteśmy, no walczmy o tą taką świadomość siebie, poznawanie, bo naprawdę no to, że się tu spotykamy, to też nie przypadek, ale to ta energia i w ogóle, która gdzieś jest i to tym się zaraża, że jak widzisz, że ktoś do ciebie ciągnie, bo, bo, bo chce się z taką osobą przebywać, nie? Jak widzę, mam wielu znajomych, do których po prostu się chce, nie? Że mógłbym przebywać cały czas, nie? A są też tacy, co idziesz i tak już fajnie, ale by się poszło, nie? Więc wiesz, no.
Tak, Łukasz, ja Tobie bardzo dziękuję.
Dziękuję Ci, Kasiu, jeszcze raz dziękuję.